Siemanko gołąbeczki. Dzisiaj winerki od razu dostają po dupce. Głodomory. Tak, one wczoraj jeść nie chciały. A dzisiaj bociany też pogonią. Od razu je w górę to. Nie ma co się przejmować, panowie. Taka strata to nie strata. Ludzie całe loty tracą. To jest zabawa. Sio, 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 sio. A idziesz ty. Sio. Sio, sio. Buda pusta, został ciemny, coś mu się w nogę stało. Kurde. Jasna na składzie, nie chce chodzić. Weź sio. Puściłem te dwa bociany. Jeszcze, patrzę. Zobaczcie. Głodny od wczoraj. To troszkę, jak jastrząb nie przyjdzie, to będzie dobrze. I tak po 5 minut codziennie by się gołębie wrobiły. Chodzą winery. Tu dwa odskoczyły. Tam jeden z takim ogonkiem trochę. Ja je trochę przytrzymałem, jak wiadomo zawsze. Moje są za mocne teraz, bo one szły i zostawiają te słabsze. Budapeszty mocne dorzuciłem, latały. O. Bogdan mnie może tylko przypilnować o tej porze. 9:00 i pada deszcz. <laughs> Dobra, winery chce siadać, to nie siada. O, tu dołem same winerki praktycznie. Ale już siadają na budę chociaż. No i dobra, tak stopniowo jakby je tak poganiał. One były ganiane, bo bociany chodzą. Zobaczcie. Zobacz, Sylwester chodzi bocian. Jeden i drugi. O, może jastrząb. Co to? Zobaczcie, po 5 minut dziennie winerki będą siadały. A te moje głodomory, zobaczcie, nie cholery. Będą chodziły jak u Bogdana. Dwa kółka. Bududuj. <laughs> Bocian jeden siedzi na pewno. A drugi? Drugi chyba chodzi. Chodzi o to, żeby i moje za długo nie chodziły.
O, chodzi ten, siada teraz, zobaczcie. Z tymi wielkimi łapami. No i dobrze. Dobra. Polatały 5 minut. Teraz, o, bocian tutaj sobie podleciał. Siatka jest cudowna, bo można zakręcić do budy. No jakby tu jakiś partak był obok, to by winery do niego usiadł. <laughs> Ale już jastrzębie czują. O, Sylwester, nie wezmę od ciebie tych żałobników. Napiszę ci wiadomość. Tam kolega Sylwek oddawał mi 20-30 żałobników jasnych. O, taki do wypuszczenia tu, ale to powiem ci szczerze, że widzisz, co się dzieje. Winery wypuściłem, cieszę się potem, jak małe dzieci. Ojciec się denerwuje, nie chce jego słabego serduszka naginać, że tak powiem. Wróci, <laughs> zobaczy, że winerów brakuje, to powiem. <laughs> No, bocianka siedzi. To chyba od... Czekaj, tak, to chyba od ciebie. Samica będzie chyba, bo to nie gruchało wcale. Czy to moje jest? Nie, to jest moja. Dobra, winery dawajcie tutaj. Zaraz się szybko muszę nauczyć na głodnego w ogóle, żeby tam mi się nie pchały już. A tu się nauczą, będzie elegancko. Zobaczcie, do korytka. A w korytku puchy. Nie ma dobrego. Nie ma. Nie będziecie mną rządzić tutaj. Tak mówię, mi brakuje tego znowu pantosza koroniatego. Ja nie wiem, czy on tam gdzieś w kurniku sobie nie nocuje, bo go nie widać go tydzień, potem patrzę, jest. On może tam z kurami sobie siedzi z tyłu obsrany. <laughs> Przez jastrzębia przestraszony. Bardzo możliwe, bardzo, bardzo możliwe. Panie Wiesławie, bocianka jest lata lotna. Jak na tą chwilę pierwszy oplot to masz. Muszę zamknąć, bo zobaczcie, winery się będą pchały teraz do tego, szukały będą tego gołębnika, ale nie ma. Szukacie tam, gdzie nie potrzeba. U sąsiadów szukacie, nie przeszkadza wam, to tutaj też wam nie powinno przeszkadzać ta zmiana. Jak wam zagram, tak zatańczycie. Zobaczcie, jak ładnie lecą, patrzcie. Na gwizdek reagują, nawet wiedzą, gdzie mają lecieć. O! Poczta. Jakaś poczta. Zobaczcie. Poznają nawet miejsce, gdzie się im sypało żarcie. Na wiosnę. Jakie łaskawe będą. <clears throat> O, jak sobie ładnie żerują. Nie stoją na baczność. Zobacz, tą Budapesztkę wtedy z tymi winerami przyniosłem. Wrzuciłem do budy, opędziłem. Pochodziła troszkę. Troszkę pouciekała. Ale jest. Ruda. Ruda zaraz jest płosz. <laughs> Idzie tu. Niestety dzisiaj pada, panowie. Cholera jasna. Trzeba trochę sportu. Zaraz zaczniemy rąbanie. Zaraz będziemy to tłuc. Zima ma przyjść jakaś. Chyba z 3 dni. -1 stopień, także trzeba się przygotować. Dobrze, bo na 3 części mi się udało go rozpieprzyć. Tak się trochę powichrowała bestia. Taki do pieca nie wejdzie. Chyba trochę za dużo siły używam. Czapkę zgubiłem, jakieś dziadostwo w domu znalazłem. A ty. Sęk. Może nie wejść. Będę uparty.
Trochę źle jest obcięty, dlatego krzywo. Zobaczcie, jaki skręcony jest. Dlatego też tak ciężko idzie. O. Ten mi uciekł. Ale zaraz go dopadniemy. Pięknie poszedł. Chwila oddechu, Bogdan goni, 9:40. Chodzą. Zobaczcie, gdzieś tam, kurde, kręcą. Oj. Winery by tam wszystkie do niego usiadły. Dlatego żałobników Sylwester nie chcę, bo więcej radości dla sąsiadów nie będzie na tą chwilę. Muszą się zadowolić na razie winerami. La, la, la. Trochę sportu z rana, jak śmietana. No idzie. Ten był mocniejszy troszkę. Także nie tylko gołębie, przy gołębiach na podwórku gołębiarz zawsze jest i może pomóc. Uff. Także kobiety, pamiętajcie, że gołębiarz jest w domu. Wędkarz jest na rybach.
A prawda jest taka, że jak gołębiarz, to i wędkarz. Ja nie mam czasu na to wszystko, także. A chętnie ryby się łowiło. Telefon by dostał. Bogdana już wcierają w dach. Dobra, nie będę was zanudzał moim rąbaniem. Chyba taczka jest. 10:00 i na to chwilę trzeba uciekać do domu. Winery, troszkę im tutaj nasypałem jedzonka. Nie ma co głodzić ich aż tak. Winery prawie wszystkie wlazły. Karmienie delikatne. Wszystkie nie zeszły jeszcze, zobaczcie, to one nie są jeszcze takie głodne. Jeszcze takie głodne nie są. Dobra, trzymajcie się. Jak przyjadę, to coś dogram, jak nie, to nie. Dzisiaj taki trochę marny, marny dzień pogodowo, także że się coś udało nagrać dla was, to dobrze. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.